Luz de Maria de Bonilla, Argentyna, 6 kwietnia 2021 roku. Orędzie świętego Michała Archanioła. Ludu Boży. Błogosławię was moją wiernością Trójcy Przenajświętszej, dzieci Najwyższego. Przychodzę wezwać was do nawrócenia. Nawrócenie jest osobiste. Decyzja jest osobista. Wola porzucenia czynów przeciwnych dobru duszy jest osobista. Postawa i dyspozycja są osobiste. Siła woli, by ukrócić negatywne myśli, lenistwo, zmęczenie, rutynę, tak jak i wola posłuszeństwa, jest osobista. Jednocześnie wewnątrz osobistych decyzji znajduje się pragnienie chodzenia w wierze i z pewnością, zmieniając się w okazję, by ofiarować codzienne ciernie z miłością i przemieniać je w możliwość zmniejszenia osobistych win i przybliżenia się do spotkania z naszym Panem i Królem Jezusem Chrystusem. Patrzenie nie na siebie, lecz na dobro bliźniego wiedzie was z większą prędkością na drogę nawrócenia. Kochanie tego, kto was nie kocha, was nie rozumie, jest osobistym dobrem. Nie zostaliście wezwani do przeżywania wiary w sposób odizolowany, ale do dzielenia się nią z braćmi, jako świadkowie Bożej miłości, świadkowie braterstwa, dla szukania wspólnego dobra jako ci, którzy pod osłoną naszego Pana i Króla, Jezusa Chrystusa, zanoszą swoją osobistą wiarę wspólnocie i czynią drogę swoim braciom, łatwiejszą do zniesienia, zarazem przekazując to pragnienie, aby wszyscy zdołali osiągnąć nawrócenie. W tym momencie należy szukać nawrócenia z większą siłą.
Jest ono konieczne, jak woda lub pokarm dla ciała fizycznego, tak samo konieczne jest nawrócenie dla organizmu duchowego. Jest niezbędne, abyście jako ludzie analizowali z powagą, zgłębiali i uświadamiali sobie aktualną prawdę, którą przed wami zakrywają, i rzeczywistość, w której się poruszacie, abyście, będąc obiektywnymi obserwatorami, przygotowali się na ataki zła. Zostaliście już ostrzeżeni przed tym, co ma nadejść, a nawet tak nie reagujecie z pilnością godną tej chwili. Wielkie potęgi się poruszają, by wziąć udział w konfrontacji, której kulminacją będzie III wojna światowa. Dlatego tak potrzebny jest osobisty pokój, abyście wy czynili różnicę, będąc osobami niosącymi Bożą miłość. Strefy przybrzeżne cierpią z powodu podnoszenia się wód ponad ziemię. Ziemia się trzęsie. Całe stworzenie rozpoznaje, że to, co zostało zapowiedziane, się spełnia i że dzieci Boga to zlekceważyły. Ludu Boży, trzymajcie się wewnątrz maszerującej kolumny, tworząc ten silny mur nieprzenikalny, powierzony Przenajświętszej Trójcy i matczynej opiece Maryi. Zło nie czeka. Lud Boży jest niezmordowany w szukaniu wymówek, by nie wypełnić tego, o co prosi was niebo. Popatrzcie obiektywnie na obecną rzeczywistość. Do kiedy człowiek będzie trwać w podporządkowaniu się? Módlcie się. Módlcie się za Argentynę, zagraża ludowi. Módlcie się. Módlcie się za Brazylię, mocno cierpi. Módlcie się. Módlcie się za Stany Zjednoczone, Włochy i Rosję, mocno cierpią. Jako lud Boży trwajcie w prawdziwym magisterium Kościoła naszego Króla i Pana, Jezusa Chrystusa.
Zwróćcie uwagę na reakcję przyrody na całej ziemi. Zamęt narasta. Wy zachowujecie mocną wiarę. Stale ją umacniajcie, nie bądźcie bierni. Nie pozwólcie sobie być zdezorientowanymi, jak jest zdezorientowana reszta ludzkości. Uważajcie na siebie nieustannie, nie pozwólcie, by was opieczętowali mikrochipem, zostanie on narzucony człowiekowi. Miejcie świadomość, że musicie być silni i mocni w wierze, by móc odmówić sobie zakupienia tego, czego potrzebujecie i ocalić duszę. Bądźcie ludźmi dobra. Błogosławię was. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Michał, Archanioł.